Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube'owym. Właśnie mamy poniedziałek, trochę drzysty dzień. No <laughs> bo mamy już grudzień. Kilka lat temu, albo dwa lata temu, to w grudniu to, to było trochę śniegu już. Natomiast teraz mamy tak zwane zmiany klimatyczne, więc po prostu raczej śniegu słabo, czy w ogóle nie ma, pewnie nie będzie, albo tak symbolicznie sobie kropnie. Ale nie w tym rzecz, o co chodzi, więc yy, chciałem poruszyć dzisiaj temat związany z tym, że nieuchronnie wchodzimy w czas, albo niektórzy mają taki czas, yy, załóżmy odświeżenia firanek, obrusów na święta, przygotowywania wszystkiego na święta, żeby nie było to na ostatnią minutę, na ostatni czas. Eee, tak samo przygotowywania sprzętów kuchennych i tak dalej do stół, żeby były w pełni sprawne, piekarniki i tak dalej, będzie pieczenie ciast, kaczek, innych takich po prostu rzeczy. Jaka moja propozycja jest? Moja propozycja jest taka, jeżeli chcecie, żeby wasz sprzęt, czy to pralka, czy zmywarka, czy kuchnia <clears throat> przeżyły te święta, w sensie, żeby się nie rozkwasiły, no to starajmy się używać ich optymalnie, prawda? W ten sposób, ponieważ na przykład chociaż nie wiem, piekarniczki no raczej nie są aż tak często używane jak pralka lub zmywarka, prawda? Raczej bardziej się gotuje rzeczy na płycie niż w piekarniku. Kurczak, coś tam, pieczenie i tak dalej, ok. Natomiast jeżeli chodzi o pralki, to mm, naprawdę proponuję to, żeby po prostu nie przesadzać z wsadami tak zwanymi po prostu, czyli e, żeby praleczka sobie właściwie pracowała, a szczególnie to mi chodzi o wirowanie, prawda? To ona korzysta sobie z tych takich trzech mieszadeł, które znajdują się w środku. Jedne są, jedne są metalowe, drugie są plastikowe. Ogólnie jakie one mają zadanie? Pierwsze mają zadanie takie, że one mają zadanie w czasie prania, kiedy bęben się kręci, brać po prostu i mieszać pranie, w sensie obracać je. Gdyby tych mieszadeł nie było, to zwyczajnie pranie w środku by się ślizgało. Po prostu by się ślizgało, jeździło po obwodzie. Natomiast bębna, natomiast dzięki temu, że są mieszadła, to mogło, pranie się może zwyczajnie prać. Natomiast <clears throat> te mieszadła mają tak samo taką rolę w bębnie, że kiedy pralka wchodzi na powoli na wirowanie, to ona sobie ładnie rozkłada to te pranie w tych przestrzeniach trzech, które są między tymi mieszadłami. I teraz jeżeli jest wystarczająca ilość prania, to ona sobie ładnie rozłoży to pranie w środku i dzięki temu po prostu nie ma aż takich różnic w kilogramach na obwodzie bębna. Dzięki temu, jak pralka wchodzi na wirowanie, to nie ma bicia tak zwanego. Tak jak na przykład, nie wiem, w samochodach, jak się felgi waży, znaczy wyrównoważa, prawda, to się przyczepia z jednej strony na przykład kawałek ołowiu, tak, taką wpinkę ołowioną. To właśnie jest po to, żeby koło no, nie było bicia. Przez to Żeby dłużej wytrzymały łożyska. W tej jest, ta sama sytuacja jest tutaj z pralką, że żeby wytrzymały długo łożyska jak najdłużej, a samo amortyzatory, no to ważne jest po prostu, żeby sobie na tyle rozsądnie wsadzić tego prania, żeby to zwyczajnie pralka po prostu nie dostawała za dużych wibracji. Jeżeli nie, no to w tym momencie będzie kicha, ponieważ no, grozi to, że to się w końcu się sprzęt rozkwasi szybciej. Dlatego bardzo Was uczulam na to, że jeżeli mamy pranie, no to musi być optymalnie, ani za dużo, ani po prostu za mało. Tyle. Jeżeli komuś z Was w czasie tych przygotowań lub codziennych takich prań wydarzy się jakaś awaria, czy to pralki, czy zmywarki, czy też kuchni, to serdecznie zapraszam Was wszystkich do skorzystania z naszych usług, oczywiście na terenie Krakowa, naszych usług mobilnych z przyjazdem do klienta. Linki do naszej lokalizacji znajdują się tam w opisie, też się znajdują linki do naszych stron internetowych. Natomiast jeżeli się komuś z Was spodobało to nagranie, jakiś tam uzyskał informacje potrzebne dla siebie samego, no to w tym momencie zapraszam Was do polubienia tego nagrania i subskrypcji. Tam znajduje się taki przycisk w opisie. Dzięki temu będziesz, będziesz, będziesz informowana, informowany o najnowszych nagraniach. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku i dobrego tygodnia. Hej, hej!